Cześć wszystkim, witajcie w Bobie Budowniczym. Gierka fajna, gierka fajna aplikacja. Mam nadzieję, że wam się odcinek tutaj spodoba. Bierzemy sobie, słuchajcie, i sterujemy. Tu coś jest, tu trzeba coś zrobić, moi kochani. Bo budowniczy zawsze da radę. Ok, nadjeżdżamy tutaj tym dźwigiem. Ok, tu zadanie jest wykonane. Co teraz, moi drodzy? Co teraz? Tu mamy jakieś śmieci, tu spych nas tutaj to weźmie. O! Proszę bardzo, roboty drogowe. Musimy udrożnić tutaj te wszystkie rzeczy. Ok, dwie rzeczy już zrobiliśmy. Teraz musimy podejść tym dźwigiem tutaj. Chodź, dźwigu. Dobrze. O, jedziemy. Tu, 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 tu. Na plac budowy, bo on tutaj będzie potrzebny. Can we build it? Yes, we can. Oczywiście, że możemy to zbudować. O proszę, trwa budowa. Teraz potrzebujemy kopary tutaj. Gdzie jest nasza koparka? Tu, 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 tu jedziemy. O właśnie. No i też budujemy. Czy możemy to zbudować? Oczywiście, że możemy. Patrzcie, jak stawiamy tutaj bloki. Ciekawe, co teraz będzie tutaj potrzebne. Ok, czyli nasz spych. Niech jedzie. <clears throat> Niech jedzie tu zbudować te wszystkie, ten budynek. Niech rośnie w górę. Popatrzcie, jaki był mały, a jaki teraz się duży robi. Chyba go całego już wybudowaliśmy. Patrzcie, jaka willa. Udało się. <clears throat> Bardzo fajnie. Tam nie możemy przejechać, bo jest tutaj kłoda, ale zaraz ją tutaj usuniemy. Proszę bardzo. Nasz samochód z dźwig musi podjechać tutaj na tę budowę teraz. <clears throat> Niech buduje. Właśnie zaraz zbudujemy. Jeszcze raz. Teraz potrzebny nam koparka jest nam potrzebna. Czy ona tu przejedzie? Chyba nie bardzo. Musi ten spychacz <coughs> ją puścić. Jedziemy do kolejnej budowy. Ciekawe, co tu zostanie wybudowane. Zaraz zobaczymy. Patrzcie, jak budynek się tu wznosi. Dobra, podjedź tutaj. I zaraz postawimy kolejny budynek w naszej tutaj pięknej budowli. Proszę bardzo. Can we build it? Yes, we can. Oczywiście, że możemy. I zobaczmy, co się stanie.
Proszę, udało się, pięknie. Bardzo ładnie to zrobiliśmy. Tutaj kolejna kłoda, drzewo przewalone, ale zaraz tutaj udrożnimy ten ruch. <clears throat> Tu również trzeba, ale tutaj nam w tej miejscowości się porobiły rzeczy. Okej, tu jakaś rzecz dla spychu. No jedź tutaj nasza spycharka, śmieciarka. Czy ona tu przejedzie? No musi ten nasza koparka tu stąd podjechać. Weźmiemy teraz nasz spych, który udrożni tutaj te wszystkie drogi tak, żeby były przejezdne i żeby inne samochody mogły tutaj podróżować. Dobrze. Tu było gdzieś praca właśnie dla niej. Zobaczmy, co się tu stanie. Tu będziemy coś budować. Jest jakiś plac budowy. Ciekawe, co tutaj powstanie. Jakiś budynek mieszkalny. Weźmiemy dźwig, bo jest tu potrzebny. I zobaczmy, co tutaj się stanie. Tu musimy drzewo, słuchajcie, wziąć stamtąd. Okej. Ten pachołek niech stąd idzie, a my zbudujemy sobie cały ten budynek. Ciekawe, co z niego wyjdzie. Lodziarnia! O, proszę, możemy tu lody kupować. Pięknie. Ale super. Dobrze, to teraz w tej części placu musimy zbudować kolejną rzecz. Jakiś budynek mieszkalny, jakaś rodzina się tu pewnie przeprowadziła. I będziemy musieli zbudować tutaj ten budynek. Okej, teraz koparka. Chodź, koparko, tu musimy postawić domek dla rodziny. Dobrze. No i chyba tylko dźwig tutaj jeszcze nam pomoże. No i będziemy mogli zbudować tutaj domek. O proszę, jaki fajny, ładny dom powstał. Moi drodzy, rodzina się może tutaj wprowadzić. Tędy nie przejdziemy. Tu jest coś zamknięta, jakaś trasa. Tutaj się coś stało, jakaś wyrwa jest. To nasza koparka ją naprawi. W takim razie. Proszę bardzo. To była droga uszkodzona, ale już została naprawiona. Tutaj też są jakieś drogi nieprzejezdne. Musimy je tutaj wziąć to gruzowisko, bo żeby tutaj inne samochody mogły sobie przejeżdżać. Dobrze. Dobrze, ten pachołek sobie weźmiemy stąd. Teraz kolejna koparka tutaj nam pomoże.
W całym tym mieście jest dużo pracy dla Boba Budowniczego. Dobra, tu też musimy udrożnić. Coraz więcej pracy. Tutaj nasza koparka musi coś zrobić. Weźmy ten pachołek. Tu postawimy, żeby samochody nie przejeżdżały w czasie budowy. I Bob Budowniczy na pewno tu da radę. Dobra, gdzie jest nasz tutaj? Nasz spych. Zaraz tu pomoże postawić jakiś budynek. No i będzie nam jeszcze dźwig potrzebny. Gdzie on jest? Dźwigu, a tędy nie przejedziesz. No dobrze, to jedziemy tam do miasta. Tu, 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 szybko do miasta jedziemy, bo tu budujemy dom. Budujemy domek, domek. Dobra, przejedź, bo tu miejsce dla dźwigu, to jakiś wieżowiec będzie stał. Wow, to szpital? Jakiś wieżowiec tu powstał, słuchajcie. Z helikopterem, patrzcie. Może odlecieć teraz. Super to wygląda. Tu jest kolejna, moi drodzy, rzecz. Musimy tutaj przejechać. Chyba musimy umyć nasze samochody. Z tego co widzę. Proszę bardzo, bo się ubrudziły. Dobra, ty też tu pojedziesz. Dobrze. A ten spych natomiast pójdzie tu. Chodź, spychu. Bo tutaj budujemy kolejny domek dla rodzinki w naszym mieście wspaniałym. Dobra, możesz odjechać. Teraz nasz dźwig tu jest potrzebny, żeby tutaj ten dźwig nam wybudował piękne mieszkanie. Can we build it? Yes, we can. Oczywiście możemy wybudować ten budynek. Idziemy tutaj. Kolejny domek tutaj powstanie. Czy jeszcze mamy coś do zabudowy? Ciekawe, czy coś wybudujemy jeszcze. Chyba już nic nie mamy tutaj do budowania. Tak mi się wydaje. Są tylko jakieś dziury tutaj do wyremontowania. Cały czas jest praca. Cały czas.
Okej, czy coś tu jeszcze możemy zrobić? No chyba tak, moi kochani. Zobaczymy zaraz, co możemy zrobić. Tutaj chyba ten spych musi iść. Patrzcie, ile tu jest zanieczyszczeń. Nie wiem, kto wyrzuca te śmieci na drogę. To przy tym wieżowcu są. Ciekawe, o co chodzi. Dlaczego tak jest. Cały czas się pojawiają te tutaj takie rzeczy. I tutaj też jest, popatrzcie. Tu jakiś parking jest. No dobrze, moi kochani, ja wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. No i do zobaczenia. To był Bob Budowniczy.